Witajcie na tle szklarni po długiej nieobecności, ale mniej więcej wiecie, co się działo. Byłem na wyjeździe, więc tu wszystkie prace związane z moim gospodarstwem, z ogrodem, ze szklarniami, wszystko to czekało do mojego przyjazdu. Niedawno wróciłem, więc próbuję to wszystko jakoś najpierw logistycznie poogarniać. Jest dużo prac, dużo obowiązków. Szklarnię jeszcze muszę przygotować do spoczynku zimowego, do zimy. Jeszcze jest tutaj część ogrodu, na której jeszcze do niedawna rosły warzywa, zostały sprzątnięte, więc trzeba ten ogród jeszcze przygotować do zimy, zaorać go i tak dalej. No i jest jeszcze gospodarstwo, są zwierzęta, przy których też trzeba systematycznie chodzić. Trzeba usuwać obornik co jakiś czas, więc te wszystkie prace no, trzeba wykonywać, więc w końcu jestem i mogę tutaj trochę zacząć działać. Są nowe obowiązki, nowe wyzwania, zobowiązania, bo no, moje prace nie są związane tylko i wyłącznie z gospodarstwem, ale też są związane z różnego rodzaju innymi osobami, którym świadczę jakieś usługi, żeby nie było pomagam. No ja uważam, że w jakimś sensie pomagam, świadczę usługi. E, no muszę z czegoś żyć, prawda? No nie tylko z samym ogrodem człowiek żyje, mam również zobowiązania finansowe, o czym wiecie, więc no trzeba sobie jakoś w życiu radzić. Ale po takiej długiej przerwie postanowiłem, że coś niecoś nagram tutaj, przyglądając się tym wszystkim roślinom. No mówię, że coś nagram, prawda, żeby nie zostawić was tak bez żadnego słowa. Zbliżają się święta, słuchajcie, więc teraz mamy Adwent. Dla mnie to jest taki szczególny czas, czas, który poświęcam na różnego rodzaju przemyślenia, na rekolekcje, podsumowanie tego wszystkiego, co się działo. Więc to taki czas jest, powiedzmy to dla mnie, dla rodziny, ale kilka słów mogę powiedzieć. No chyba w tym momencie to raczej pozostaje mi tylko i wyłącznie złożyć Wam życzenia świąteczne z okazji Nowego Roku. Więc cóż ja mogę Wam życzyć? Chyba do takich życzeń, które zawsze w takiej sytuacji wypowiadam, życzę Wam spokoju, przede wszystkim spokoju, żebyście potrafili też odnaleźć równowagę w swoim życiu. Nawet jeżeli wydarzy się coś złego, to żeby przyjąć to z pokorą, bo ja uważam, że każdy z nas dostaje z jednej strony to, na co zasłużył, a z drugiej strony jest to chyba jakaś, jakiś sprawdzian, jakiś test dla nas, na, na człowieczeństwo, żebyśmy nie pędzili tylko na tych samych sukcesach, naładowani sukcesami, żebyśmy rozglądali się też na innych. Miarą człowieczeństwa <laughs> jest to, żeby no, dzielić się z innymi i swoimi troskami, i, i, i radościami, i być w chwilach, gdy inni mają gorzej, więc chociaż takim słowem albo nawet samym wysłuchaniem ich wesprzeć w tym.
Zatem
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkim, życzę również sobie, abyśmy potrafili z takim czystym sumieniem, czystym sercem obchodzić te święta Bożego Narodzenia. Życzę więc Wam, słuchajcie, zdrowia, pogody ducha, mądrości, szczerości. Życzę, abyśmy potrafili w każdej sytuacji, z każdej sytuacji znaleźć jakieś pozytywne rozwiązanie. I życzę również szczęśliwego nowego roku. Gdzieś widziałem niedawno takiego mema, czy gdzieś w internecie takie y, hasło: Panie Boże, abyśmy, aby ten rok przyszły był lepszy. W odpowiedzi ktoś dostał: to nie rok będzie, ma być lepszy, to ludzie mają być lepsi i wtedy wszystko się zmieni. I właśnie życzę nam wszystkim, żebyśmy my byli z każdym dniem, z każdym rokiem coraz lepsi, mądrzejsi. Takiej mądrości Wam na co dzień życzę. Nie tylko z okazji świąt, ale tak na cały czas. Na każdy czas. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i zostańcie z Bogiem.